Tak więc sobie spokojnie, powolutku pojedziemy e, właśnie do Lucasa Bertone. Dobra, kurde. <laughs> Na każdy słupek muszę się naleźć. No naprawdę, naprawdę. Ajajaj. Takie tutaj robię fantastyczne, widzicie, wpadki związane z moją jazdą. Mam nadzieję, że mi tutaj to wybaczycie, bo w poprzednich let's playach, w poprzednich odcinkach też milion takich wpadek głupich zrobiłem. Ale dobra, teraz sobie jedziemy o szalone prędkości. No ale tu przynajmniej jest jedna rzecz dobra, jest pewność, że policja nas nie złapie za przekroczenie prędkości, przynajmniej gdy jedziemy pod most jakby, w sensie no, w górę. Pod most, co ja mówię? <laughs> Dobra, nieważne, wiecie, o co mi chodziło. E, dobra, i teraz oczywiście, no to tutaj znacie tę ulicę, na Central Island to chyba milion razy byliśmy. E, ten przejazd chyba też z, <laughs> z czterysta razy widzieliście. Zatem to nie jest dla was nic nowego. Pojedziemy oczywiście do Lucasa Bertone. Tu tak przypomnę. Czerwone światło, dobra, <laughs> jak nie. Ale coś nie chcę za mną gonić. Tam po prawej stronie, o tym chciałem powiedzieć. Kurczę, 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 kurczę. Mieliście oczywiście ten bank, bank. Hmm, co ja mówię? To nie był bank, to było miejsce, w którym... Kurde, no nie. <laughs> To było miejsce, w którym... Chwila, zatrzymam się i sobie tym Tomim postrzelam. Będzie fajnie tutaj, myślę. To było miejsce, w którym oczywiście, z którego nasz Pauli brał haracz. Dobra, zacnie. Widzicie, jak ma się Tomiego, to ma się tutaj władzę w mieście. Nic tutaj nie jest straszne, no i przy okazji mamy lepszą furkę, czyli samochód policyjny, to sobie <laughs> mogliśmy się przekonać, że jest dosyć szybki, szczególnie podczas jakichś tam pościgów i tak dalej. Dobra, jedziemy nim, jedziemy. Hmm, no, nikt nic nie widział. Bardzo fajnie. Jedziemy do Lucasa. No naprawdę, teraz zaczynają się dziać tutaj e, ciekawe rzeczy. Mówię, tutaj po każdej misji możecie się spodziewać jakiejś reakcji, czy to ze strony Salieriego, czy to ze strony e, Morellego. To wszystko jakiś tam e, w miarę logiczny ciąg zdarzeń e, tworzy. To wszystko jest jak, jest zawsze jakiś tam, powiedzmy, związek przyczynowo-skutkowy. Tak więc czekajcie tylko na odpowiedź e, ze strony Morellego, co on tutaj wymyśli. No i co później nam będzie kazał zrobić Salieri. Dobra, jedziemy do tego Lucasa Bertone. Zobaczymy póki co, co on nam powie. Salieri, e, do Salieriego przyjdzie czas później po prostu. No niech się tam, niech sobie poczeka na nas. My tutaj mamy ważniejsze sprawy niż e, wojny, ma, e, wojny mafijne, tak? Samochody są najważniejsze przecież. Stawiamy naszą piękną brykę policyjną.
No i idziemy do Lukasa.
Oh, you're sent from heaven, Tommy. I need some wheels quick.
No to wyśmienicie, panie Lukasie. <laughs> Nie wiem, co ja bym zrobił, gdyby ktoś mi tak wszedł z takim e, Thompsonem do mojego warsztatu samochodowego.
What happened? A buddy of mine called. One of our friends was shot in Chinatown, and he's lying in a street near the square.
No ale dobra.
He needs help. You need to get him and take him to the dock in Oakwood.
There's a hospital in Oakwood?
He's the one that you took Sam to once.
Sure, I remember.
Okej, tak więc
So, can you do it?
Okay, if you clean up the blood from the upholstery.
będzie ciekawie, myślę.
It's no problem, but move it. He's dying out there.
Dobra, poważna sprawa. Policyjny samochód będzie chyba akurat. Tak więc, no, dowiemy się, gdzie też sam leżał. No i takie, wiecie, koleje losu e, jakoś tutaj się powtarzają. No jazdy tutaj w ostatnich odcinkach mieliście sporo. No w ostatnich może nie, w ostatnich właśnie były takie troszeczkę krótsze misje, tutaj trzeba przyznać. Dobra, gdzie ten koleżka leży? O, tu warto zauważyć, że to nie jest ten koleżka, którego widzicie tutaj gdzieś z przodu. E, mój kumpel chociażby miał problem z tym, to jest, chodzi oczywiście o tego gościa. Mój kumpel szukał <laughs> gdzieś, nie wiem, e, nie wiem, gdzie on szukał tego rannego gościa, tego właśnie.
Yeah, what's wrong with it?
W każdym razie pamiętam, że nieźle się głowił, gdzie i się mnie pytał, gdzie ten koleś jest, że co jest skopane tutaj. Panie, biorę po nią swoją furkę, jest wyśmienita. Dobra, wsiadamy. Guardian, czyli Hudson tak naprawdę. <laughs> Dobra, wsiadaj pan, wsiadaj. No, czyżbyś chciał rewanżu? <laughs> To ja bym na takiego gościa e, z taką spluwą nie wyskakiwał raczej. No, uratowałeś się, masz szczęście.
Take me to the doctor in Oakwood.
No, bierzemy, bierzemy.
Someone don't take a look at him, he won't make it. Okay, let's go.
No tutaj mnie jakiś gościu zajmuje, no co to ma być? Dobra, nie chce mi się tracić broni na ciebie. Kurde, tutaj mam rannego kolegę, a ty mnie bijesz. Co ty robisz w ogóle? Kurde, <laughs> coś czuję, że mnie zablokują tutaj pięknie. Wybornie, naprawdę. Dobra, koniec. Skończ, panie. Jakiś bokser mnie dopadł, naprawdę, kurde. Masz tutaj kulkę. Nawet parę. Dobra, jedziemy już tutaj, nie, nie zajmuję się tobą, słuchaj.
Don't give up now, bud. You'll be with the doc in a while.
Dobra, tak więc spójrzmy sobie, gdzie mamy jechać.
He'll put you back together again.
Dobra, będzie czas, zdążymy, zdążymy, nie ma innej opcji. Nasz gość tutaj się wykrwawia. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
What are you doing? Drive careful!
A, jeszcze tylko jeden skręt. Pół minuty mamy. No i będzie e, po wszystkim, dobra. Spójrzmy.
First thing, I gotta leave these cops.
No nie, panowie, nie ma tak. Kurczę, no.
No nie ma tak. <laughs> Jak tak można? Człowiek umrze przez was. Kurde, no co za fail, co za fail. Fail za failem normalnie. Tu mi człowiek ginie, a policja mnie aresztuje. Już wyjdę. Widzicie, jak to wpłynie? No chyba nic się wielkiego nie stanie. Chwila, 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 chwila. Kurde, kurde, nie, jestem idiotą, jestem idiotą. Jestem idiotą i ja wysiadam, bo oni mnie zaraz tutaj złapią. No kurde mol. Ja pier... Zatem teraz na pewno się nie uda, plus jeszcze dodali nam most, który wyśmienicie nam odgrodzi drogę. Nie no, z takim czasem i tak to było niemożliwe. Było nie przeskoczyć, no tak na koniec. No. Ale nam się to wyśmienicie udało. Milutkie zakończenie, widzicie. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że tak może być. Dobra. Okej, no to mamy podejście numer sześć do misji e, Lucasa Berton. Dobra, wyrzucam od razu tego Thompsona, który mi tam, wiedzieliście, bardzo przeszkadza. No, trzeba się uczyć na błędach. Naprawdę nie wiem, czemu ty aż tyle razy powtarzam tę misję. <laughs> Po prostu już chyba nie ogarniam w ogóle, co tutaj się dzieje. A mam nadzieję, że też mieliście tutaj z moich wpadek troszeczkę śmiechu. No ale dobra, jedziemy do Chinatown. Powtarzam to samo <laughs> piąty raz. To już pewnie nie będzie ciekawe, co będę wam mówił. W każdym razie, no jedziemy do Chinatown i zbierzemy rannego koleżkę na polecenie naszego kumpla, którym oczywiście jest Lucas Berton. Ciekawe, ciekawe, jaki samochodzik tym razem zgarniemy. Nawet zapomniałem o tym, robiąc tę misję, że tutaj chodzi o samochód. No ale tak, o to chodzi. No dobra, jedziemy sobie Giuliano Bridge. Następnie pojedziemy sobie tunelem, on nas wprost do Chinatown właśnie doprowadzi. Tak się dziwiłem właśnie, o widzicie, teraz samochód jakiś tutaj nam leży w poprzek drogi, rozwalony. Się dziwiłem, skąd on się wziął. I dopiero ostatnio właśnie sobie uświadomiłem, że on chyba jest po prostu mój. Ja go zostawiłem. Samochody zostawione przeze mnie do końca misji zostają jak gdyby. <laughs> Stąd to się wzięło, dobra. Ale nieistotne, jedziemy teraz do Chinatown. Mam nadzieję, że teraz się powiedzie. Hmm. A jakbym tak do tej pory zau... Jakby tak teraz zauważył policję, to na pewno się nie powiedzie. No ale dobra, chyba uda się ich zgubić. Chociaż teraz czeka mnie skręt w prawo. Nie, pojedziemy inaczej. Żeby zgubić policję, pojedziemy inaczej. Skręcimy nieco później w prawo. O, policja się gdzieś tam zatrzymała. No to teraz będziemy mieli ładny skręcik. Trochę bardziej ostry niż tamten, ale się udało. Dobra. Tak więc jedziemy sobie teraz prosto.
Ajajaj, no są tutaj już blisko. Niech to zniknie. Niech w kogoś wjadą. Dobra, już powinno znikać, powinno znikać. No w każdym razie już zajeżdżamy, już dojeżdżamy. Jesteśmy bardzo blisko rannych koleżków, no kolegi właściwie. No i dobra, można wyhamować. Ustawimy się tak, żeby zatrzymać samochody, bo tutaj chyba nie mówiłem wam tego. No i dobrze. Będziemy potrzebowali samochodu czterodrzwiowego, o czym zaraz się pewnie przekonamy. No ale dobra. Teraz milutka pogawędka oczywiście. Weźmy, co tutaj jest. Policji nie ma.
What do you think?
Nie wiadomo po co tak naprawdę. Pogawędeczka wyśmienita. Z gościem, który się zajmował tym rannym koleżką. Hmm, no bardzo ładnie. Wszyscy są <laughs> wszyscy zostali zaalarmowani w tej chwili.
Someone don't take a look at him, he won't make it.
No ale dobra.
Okay, let's go.
W każdym razie teraz koleś się wreszcie podnosi. Ja sobie znajdę jakąś brykę. No, no są bryki oczywiście. Wyśmienicie. Teraz jakaś czterodrzwiowa by się przydała. Może być ta, obojętne mi to jest naprawdę. Gdzie ty jesteś, policjancie? Ja tutaj cię zaraz sięgnę. S W model, dobra. No. E, dać radę, dać radę, dać radę. Okej. Dobra. <laughs> O kurde, teraz sobie jeszcze lepiej wszystko tutaj zrobiłem, widzicie? Teraz mogą do mnie jeszcze strzelać. No ale dobra, mam nadzieję, że ten pasek poszukiwania zaraz mi zniknie. O kurde. O kurde, zaczyna się robić ostro. Wsiadajcie, panowie. Kurde, czemu na mnie nie wsiadacie? Hmm. Tak się zastanawiam, gdzie ten gość biegnie. Czy on chce biec do samochodu policyjnego? Nie wiem, nie wiem. Dobra, wchodź pan, wchodź pan. Panie drugi też pan wchodź. pięćdziesiąt dwa życia ma, no całkiem nieźle. A ty gościu chyba dzisiaj nie wsiadasz. No nie wiem. O, jednak wsiada. Ależ wielka łaska to dla mnie.
Don't give up now, bud. You'll be with the doc in a while. He put you back together again.
Dobra, nie wiedźmy w tych wszystkich, bo nas pewnie by zaczęli od nowa gonić. Dobra, jest dużo czasu. Zdążymy teraz w taki trochę fuksiarski sposób. Nie wiem, co ja mam z tą policją ostatnio. Musiałem chyba jeździć na <laughs> ograniczeniu prędkości cały czas. Już teraz by się to mogło nie udać. Gdybym normalnie już w początku go wziął, być może by to dało radę. Teraz byłoby o to bardzo ciężko. No tak, faktycznie, o przekroczenie prędkości... O przekroczenie prędkości faktycznie się strzela do ludzi, no idealnie. Jestem cały czas poszukiwany niestety. Jakieś patrole zaraz pewnie mnie tutaj miną. No ale jakoś sobie będę musiał poradzić. Dobra. Unikajmy tej policji jak ognia tutaj. A się uda.
W sumie to zmiana samochodu powinna by, pewnie by rozwiązała problem. Ale dobra, już poczekajmy, aż ten pasek minie, może, może zdążymy. Może jakoś się uda tak zgrabnie przejechać, że ten pasek zdąży zniknąć. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Póki co się w miarę to udaje. Jesteśmy już na Central Island. Hmm, no ale jednak co chwilę jakiegoś policjanta spotykamy. Dobra, tak sobie to przejedziemy. Może się uda na fuksie. I pojedziemy tym mostem wschodnim. Nie będziemy gdzieś tam kombinować wielce. Tak wydaje mi się być najkrócej po prostu. Dobra. Ale okej, widzę, że policja jakoś mnie tak zbytnio nie goni. To jest plus. Może w tym już Oakwood, w którym jest oczywiście lekarz, może tam się już uda z, zgubić raz na dobre tych policjantów. Mam nadzieję, prawdę powiedziawszy. Czasu mamy sporo, kurczę. Może by się tak zatrzymać? A przesiądziemy się. Zobaczymy, czy ten gość w ogóle za nami wyjdzie. Coś czuję, że nie. Dobra, poczekamy tę chwilę. Myślę, że to nam nie powinno wielkiej różnicy zrobić. Można po, podziwiać, widzicie, widoczki piękne, piękne tutaj jakieś biurowce. Zrobiliśmy piękny koreczek. Tylko trzeba patrzeć, czy, czy nie nadjeżdża jakaś policja. Czy to nie jest policja przypadkiem? Nie, to taksówka. Zatem dobra, wsiadamy. Można jechać. Tak mi się wydaje, że już teraz powinniśmy ich raz e, na dobre zgubić. Dobra, jest koło jakiejś minuty, może półtorej. E, właśnie dojechanie do tego punktu docelowego. Do Oakwood, ale jest tam niedaleko już, więc powinniśmy zdążyć. Może tak trochę na fuksie, ale zdążymy. Dobra, włączę sobie to ograniczenie. Może nie tutaj, dobra. Zaraz włączę to ograniczenie. Tylko będę widział, że jakaś policja się zbliża. Na to jednak trzeba uważać do końca. Tu policji nie ma. O, tam byli, ale troszeczkę za daleko, żeby nie widzieć. Dobra, już tutaj e, zaczynam gadać bzdury. Dobra, przejedziemy, przejedziemy, przejedziemy. Chyba się uda, tak mi się wydaje. No bo widzicie, tam jest taki mniejszy zegareczek. On nam pokazuje, ile zostało e, po prostu sekund, a sekund e, nic nam nie pokazuje. O, teraz zaczął, no czyli e, minuta nam została. No to się musi udać. Pojadę nawet na ograniczeniu prędkości. To jest kawalindek. Krótka droga przed nami, no trochę na fuksie się to udało. Udało. <laughs> No, może nie będę mówił, że się udało, bo jeszcze zostało czterdzieści pięć sekund tylko. Przynajmniej mi się wydaje. siedem życia ma gość, no da radę, da radę. Dobrze, że to nie ma czerwonych świateł. E, tutaj na tym <laughs> też mogli mnie wtedy złapać ci policjanci nędzni. Że mi dzisiaj już uprzykrzyli tak życie, że po prostu Szkoda gadać. Dobra. Jesteśmy na miejscu?
Here it is. Stop here.
Tak jest. Udało się. To tutaj, zatrzymaj się.
Thanks a lot.
Wielkie dzięki. Dobrze, wyśmienicie. Udało się dowieść się w końcu kumpla Lukasa na miejsce.
Okay, let's go, bud. We're okay. The doc will look at you.
Teraz powinno być tak, że ten koleś gdzieś pada na tym chodniku i umiera. Co myślicie na ten temat? Nie, oczywiście. No ale widzicie, idzie sobie teraz, ledwo, ledwo, a życie mu nie spada. No oszustwo, po prostu oszustwo. Dobra, wyłączymy ograniczenie. No i jedziemy. Ciekawa s-, o kurde.
Jesus, what a mess. The whole car is covered in blood.
<laughs> Ciekawa sprawa. Do tyłu można było jechać, do przodu nie.
I hope Luca has a lot of soap.
Dobra, jest burdel w samochodzie. <laughs> Chyba pewnie ma. Dobra, jedziemy do Luki. Na szczęście no to jest ta sama wyspa, więc aż tak dłu-, aż tak długiej drogi tutaj nie mamy. To jest chwila, moment i jesteśmy. Zatem jest przynajmniej jeden plus. No, policjant jak zwykle ślepy. Ci już chyba tak ślepi by nie byli. No, naprawdę, mam tutaj problem z tą policją, jak widzicie. I to niezłe, dobra. Jedziemy, jedziemy. Światło, no ale tutaj policji raczej nie ma. No i ciekawe, co nam tym razem zaserwuje tutaj Lukas. Dobra, już nie udało mi się wyhamować. Życia mam mało, ale raczej <laughs> do em, tej kradzieży nie będzie mi potrzebne życie. Już tę misję jakby wykonałem, to w niej czasem, jak widzieliście, się może przydać jakiś tam powiedzmy wyższy stan zdrowia, więcej punktów właśnie życiowych. Mhm, dobra, tu jest mój Tommy Gun. A sobie go, no dobra, <laughs> lepiej go nie będę podnosił. I tak to nic nie zmienia, no wiecie dobrze, że no te bronie się jakby nie zachowują. Dobra, gdzie ty jesteś? O, to jest apteczka. No właśnie, o tej apteczce chyba mówiłem w którymś z poprzednich odcinków, że jej nie widzę, a ona już jest. Tak więc ja sobie chętnie skorzystam, w następnej misji powinna nam się odnowić. Dobra, aha, tu jesteś, Luka, a ja cię nie widziałem. Chyba już widzicie, co on nam zaproponuje.
Is he okay?
Yeah, they're at the doctor. He'll be okay.
<laughs> No bardzo fajna rozmowa, przyznacie.
Oh, that's a load off my mind. Hey, he's my good buddy.
Wszyscy się patrzą gdzieś tam na drzwi.
I owe you one.
Hmm.
Well, since you do, could you clean the blood off the seats? The car looks like a slaughterhouse.
Hey, hey, don't worry, Tommy. I'll sort it out.
Well, I hope so.
Ah, shit. Well, that guy sure ain't short on blood.
You could say that again. It was like a freaking fountain.
Hmm. Yeah, except that water is much easier to clean off upholstery. And you just wait till it dries.
You could donate the blood you cleaned with that cloth to the hospital.
O, te żarciki widzicie w stylu mafii.
Now it's mixed with soap.
Za to po prostu powinien mi dać samochód, naprawdę.
Yeah, whatever. Anyway, I got a nice piece of work for you today, and it's no big deal to get it.
No blood?
Nah, don't worry. At the multi-story car lot in Central Island, there's a beautiful sports car. You just go and lift it.
Box?
Oh, nothing special. With your skills, hey, it'll be a piece of cake. But just be careful that the gatekeeper don't call the cops on you.
Okay, thanks, Luca.
Dobra, tym razem wychodzi na to, że mamy coś prostszego. Nauczyliśmy się otworzyć Bruno Speedstera
Hey, I put a towel on the seat so you won't get a wet ass.
Oh, that's just sweet.
osiemset pięćdziesiąt jeden. No i też, o widzicie, na Wyspę Centralną musimy jechać, zatem troszeczkę krótsza droga nas czeka niż zwykle. No, nawet po drodze można powiedzieć, że będziemy mogli e, sobie ten samochodzik zakosić. Dobra. To jest ciekawe, że tutaj chyba policjanta jeszcze nie widziałem w tych rejonach. O, taką furkę też bym sobie chętnie skądś wziął. Mam nadzieję, że Luka też mi tam da namiary na nią. No, tak jak mówiłem, te samochody przydają się praktycznie tylko w misjach, no plus, tak wiecie, no prestiżowo można powiedzieć, no jeśli się odblokuje wszystkie samochody, zrobi wszystkie misje u Luki Bertona, no można powiedzieć, że ma się sto procent gry, no oczywiście, w sumie, no nie. Żeby zrobić sto procent gry, to powinniście też ukończyć jazdę ekstremalną, która no jest nieco inna, ale to już zobaczycie w kolejnych odcinkach, w odcinkach będących, um, które będą wrzucane tuż po wrzuceniu ostatniego odcinka dotyczącego finałowej rozgrywki. Dobra, jedziemy na ten parking sobie tutaj powolutku. Ojej, nie, znowu źle pojechałem. No kurczę, co ja tutaj mam z tym? Teraz mi nie, nie zarzuci, że przejechałem na czerwonym świetle. Musicie przyznać. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Już jesteśmy, zobaczymy, co to za strażnik. No panie, panie. <laughs> Jak ja bardzo ich uwielbiam. No dobrze, zapłacę wam ten mandat. Moimi oczywiście wirtualnymi pieniędzmi. Ten strażnik, widzicie, tutaj pilnuje bacznie. Ale znając życie, pójdzie sobie na jakiegoś papieroska, czy coś innego. I da nam po prostu ukraść bez problemów ten samochód.
Okay, officer.
Zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądało. Póki co zajmuję się tym nieszczęsnym mandatem, naprawdę, ten odcinek. Oj, będzie długi, będzie. Oczywiście mówię o całym odcinku, jakby podzielonym już. Dobra. Poczekam, aż ta policja odjedzie. Być może mógłbym teraz już kraść ten samochód. A może i nie. Pamiętacie na pewno dobrze to miejsce. Tutaj była jedna z misji. Ta misja oczywiście z whisky. No dalej, odjeżdżajcie panowie, ja tutaj was nie chcę. Ach. Widzicie, no tutaj pod tym względem e, ta gra sprawia niezłe problemy. Trzeba często się nieźle pobawić, żeby coś tutaj wyszło. Parking, dobra. Teraz już sobie spokojnie mogę kraść. Moja ulubiona czynność oczywiście. Dobra, e, gdzie jesteś pan, panie ochroniarzu?
Myślę, że wystarczy, że tam gdzieś odejdzie i można wtedy spokojnie ukraść taką furkę. No już widzicie, co to jest. To jest Bruno Speedster. No w, w którymś odcinku pomyliłem go właśnie z jakimś innym samochodem tego typu, z bodajże właśnie mm, Lasisterem V szesnaście. Jeśli kogoś by to ciekawiło. Na pewno się nie domyśla, o co mi chodzi. Pozwolimy jeszcze mu kawałeczek odejść i wtedy tutaj zaatakujemy z zaskoczenia. Ha, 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 ha. Kradnę samochód z swojego parkingu. Panie Afroamerykaninie. Kurde. Oj, <laughs> nie można puszczać, trzeba do końca trzymać. Widzicie, tutaj aż mi ręce latają podczas tej kradzieży. Kradzież samochodu, no nie, jak to, to żart chyba. Wracaj do baru Salieriego, no ciekawe. <laughs> To jest magia mafii. Kradniesz samochód? Wi- widzą, że kradniesz samochód, ścigają cię. Ale gdy już wsiądziesz do tego samochodu, wszystko jest okej. Już nikt nie wie o twoim istnieniu. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Która droga? A, teraz byłaby najszybsza. No, ten samochód mi się podoba. To jest coś podobnego właśnie do... Kurczę, wyśmienicie. To jest coś podobnego do mojego ukochanego... A, szybko nas pada pasek, więc dobrze. To jest coś podobnego do mojego ukochanego oczywiście Lasisterka V szesnaście. On też ma właśnie taką opcję, że potrafi w trzy sekundy e, nam tutaj po prostu rozwalić wszystkich na ulicy. Dobra, teraz sobie przejedziemy przez most. Mam nadzieję, że nie będzie zamknięty, że nie będziemy musieli czekać za długo. Nie, jest otwarty, więc wybornie. Chciałbym zgubić tych gliniarzy jak najszybciej jednak. To by mi się marzyło, naprawdę. Hmm. Cały pas dla mnie, cały prawy pas dla mnie. Bardzo dobrze. Dobra. Już tutaj was pewnie zanudziłem nieźle. <laughs> Tutaj sporo jeżdżenia było, szczególnie, no, szczególnie z tymi moimi failami. Więc ja też <laughs> przyznam się szczerze, zanudziłem się nieźle akurat tymi misjami, no ale na własne życzenie, tak więc no niestety, tak bywa. No ale mimo wszystko gra mi się tutaj wybornie, no naprawdę do tej gry mogę powracać. Co chwila, tam wziąłem policjanta, już przeczekajmy te parę sekund. To nas nie zbawi. O, hydrant jeszcze poszedł. Dobra, <laughs> już chyba to jedziemy bez problemów teraz do baru, <laughs> okej. No, niezła furka. Kolejna niezła furka zostanie dla naszego garażu. Ralfie, uważaj. Dobra.
Dobra, tak więc widzicie, udało się wszystko elegancko. Tylko że garaż jest pełny, musimy coś usunąć. Co by tu usunąć się? Hmm, ja bym usunął przede wszystkim Bolt Ace Four Door. To jest taki bardzo, bardzo prosty samochód. Tak więc Bruno Speedster dołączył do naszych bryk. Dobra, kolejna misja nazywa się Śmietanka na kawie. Ale na nią oczywiście zapraszam już was za jakiś czas. Być może już będzie ta misja także wrzucona, gdy będziecie oglądali misję, którą właśnie kończycie oglądać. Tak więc dzięki wielkie za uwagę. Mówił dla was Wilku. Cześć!